Witam, z tej strony Gimbus 360, a to jest kolejny odcinek z serii Chloe's Requiem Encore. Chyba tak to jakoś szło. Tak, długo odcinków nie było. No, wiecie. Chwila, przesunę sobie mikrofon tylko bliżej. A nie, nie mogę, bo... Chwila. Dobra, ja się po prostu zbliżę. Wracając. No, po prostu przyznaję, nie chciało mi się. Raz czasu nie miałem, inne jakieś rzeczy. No bywa, no. Sam dałem ostrzeżenie, że jestem typem youtubera, który ma ambicje, ale czasami ambicja może mi się wypalić. Mniejsza. To jest, uznajmy, special halloweenowy. I tak, przy okazji recenzja. Recenzja najnowszego filmu Chainsaw Man. Reze Arc. To tak na spontanie trochę opowiem o tym filmie, znaczy zrecenzuję ten film. I niestety jestem typem człowieka, który nie potrafi jakby ocenić czegoś na podstawie czerni bieli. Nie potrafi znaleźć szarości. Film albo mi się może podobać, albo nie podobać. Tak więc no. Wracając. Co ja w ogóle mam tutaj zrobić? Okej, tutaj tak to się robi. Wyjdźmy może tędy. Najpierw spróbuję dojść do jakiegoś momentu. Tak, najpierw spróbuję dojść do jakiegoś momentu. I wtedy zacznę opowiadać o filmie. Coś mi powiesz, pokojówko? Może właśnie mi coś powiesz. Okej. O, tu jest ten koteł. Chyba dobrze zrobiłem, chyba miałem to powiedzieć. Dobra, wracając. Zanim jeszcze zacznę recenzję, powiem tylko, że po swojej lewej stronie mam grzańca o smaku dyni. No, prawie da się jeszcze pić. Znaczy, prawie jeszcze chwilę odczekać, żeby zamiast gorąca było ciepełko. Wracając. Chainsaw Man. Albo nie, niech najpierw skończą gadać. Tak, cieszę się, że oni rozmawiają. Nie, chyba jednak nie to miałem zrobić. No, rok niegrania chyba rzeczywiście swoje robi. Wracając już po raz kolejny o najnowszym filmie Chainsaw Man Reze Arc. Coś chyba to będzie to. Wracając, dobra, na tym sobie zatrzymam. Będzie takie napięcie choćby. Anyways. Najnowszy film opowiada o przygodach Denisa.
<laughs> Kurde, na spontanie nie potrafię. Dobra, wracając. No, najlepszy film opowiada, wiadomo, o przygodach Denisa. I tym razem nie jest to typowe zabijanie demonów, a miłość. Tak, jest to trochę romansidło, niekoniecznie romansidło. Poznajemy przy okazji dwie nowe postacie. Rezę, czyli właśnie tytułową dziewczynę, która jest no, główną bohaterką w tym filmie. I przy okazji Belkę. Czy to jak to można powiedzieć, Bima. Taka trochę pomniejsza postać. Nie, Boże, Bim był już przedstawiony wcześniej, po prostu on zdobył więcej screen time'a. Wracając. Muszę powiedzieć, że animacja naprawdę była świetna, nawet CGI. Widać, że ludzie trzymali w niewoli animatorów przez miesiące, żeby to tak do perfekcji było. A muzyka, mua, po prostu też. Widać, że muzycy musieli grać tak, aż palce im zaczną krwawić i ktoś im przystawiał żelazko do pleców. Kto wie, ten wie. No, muszę przyznać, że nie mogłem nic powiedzieć złego o tym filmie. Po prostu wszystko mi się podobało. No, nie, ja chcę opowiedzieć, co się działo, ale boję się, że powiem za dużo. A niektórzy z was mogli na przykład nie czytać mangi albo jeszcze widzieć ten film. Wracając. Boże, po raz kolejny. Wracając... Ale jestem w tym zły. Mogę powiedzieć jeszcze, że film miał także nawiązanie do pewnego mema, ale to co zobaczycie sami. Jak jesteście w tym fandomie i obejrzycie film, to zrozumiecie. I tyle. Ja nie potrafię opisywać, chciałem na spontanie co zrobić, ale nie wyszło mi. Może jak będę miał znowu wenę, to zrobię coś lepszego na podstawie scenariusza. Krótko mówiąc, po prostu film mi się podobał, polecam. Jedyna wada to na przykład za każdym razem, kiedy była Makima na scenie, ludzie szczekali. I po filmie moja pustka i obawy, że umrę w samotności otoczony przez 12 kotów, w tym momencie, kiedy na przykład przedawkuję leki na jakieś choroby psychiczne, żebym widział te kotki jako kotu dziewczynki, jeszcze bardziej wzrosła, te obawy jeszcze bardziej wzrosły, to polecam. Absolutne kino. Dobra. Przepraszam za tę recenzję. Po prostu chciałem, żeby coś poczuć, żeby ten film, żeby ten special miał jakieś, no, coś w sobie specjalnego, nie? I uznałem, że recenzja tego filmu to będzie najlepszy pomysł. Uła. Nie wiem, co ja liżę, co kot liże.
Obstawiam, że jakbym dał stop, to by nic to nie zmieniło. Ale za to robię, no. Idę dalej za fabułą, jest dobrze. Albo to może być kocimiętka? Dobra, nie to nie. Dobra, żartuję. Co myśmy liznęli? Chodź tu. Aha. Nie, dobra, to już się... Nie, on ucieka? Chwila, muszę zobaczyć. Tak, on chyba ucieka. Nie wiem, może pójdę jeszcze najpierw do kogoś innego. Matatabi? Co to jest? Muszę sprawdzić. Okej. No, rzeczywiście to jest coś, co działa tak na koty. Dobra, wszystko jasne. Dobra, obstawiam, że dalej muszę... I chyba do nas dołączył? Tak, chyba dobrze robimy. Zobaczymy, co inni powiedzą na to jeszcze. Tu chyba nie wejdziemy. Nie, nic nie ten. O kurde! Można skakać tu, nikt nie wiedziałem. Dobra, obstawiam, że jednak nie mamy tutaj iść, tylko mamy dalej męczyć kota. Albo jednak nie. Dobra, powoli idziemy w fabułę do przodu. Co to za znaczek taki? Był taki znaczek ładowania w tej grze? Nie wiem. Tu nie zejdziemy. Tu też nie wejdziemy. Dobra, wiem, że widzę, że coś ja robię, ale nie wiem co. Dobra. Mogę cię dalej męczyć?
Dobra, spróbuję coś na górze zrobić. Jeśli to nie zadziała, no to chyba... Możesz nie schodzić, dziękuję. To chyba po prostu przerwę na ten moment. Tu nie wejdziesz. Nie. Dobra, przerwę to teraz. O. No proszę bardzo. Wiecie co? Nie. Skończę to teraz, żeby jeszcze zdążyć to opublikować w noc dzisiejszą Halloween. Tak, tak, tak zrobimy, niech będzie. Możliwe, że weny odzyskam na dłużej, może jutro coś będzie znowu, może za tydzień coś będzie znowu, nie wiem. Ale no. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, jeśli nie, no to proszę dać mi opinię, co mogę zrobić. I żegnam!